No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. Ajajaj, tuż obok słupka.
Należą się pochwały za strzał, tu naprawdę niewiele zabrakło.
Udany pressing, mają piłkę. Teraz szansa na prowadzenie. Proszę, i mamy bramkę.
Taktyka z wysokim pressingiem się opłaciła, wymagało to sporo pracy, wielkiej dyscypliny.
Świetnie teraz dostrzegł partnera. Mamy bramkę! Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też... No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Ach, ładny strzał, ale minimalnie niecelny. Sędzia pokazał mu żółty karton. Adam Deja. Nieustannie nękali rywali i odebrali im piłkę. Czy będzie prowadzenie? Tak, jest upragnione prowadzenie. Wspaniale to zrobił.
Nie ma co się dziwić euforii.
Co teraz wymyśli? Budziński. Ale szansa na wyrównanie. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Nie sa- Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ach, jak niewiele brakowało. Dobra decyzja.
Troszkę celniej i byłaby bramka.
Udało się, czy będzie gol? No, coś musi z tego być. Tak, jest gol! Jednak udaje im się wyrównać w samej końcówce spotkania. Kolew. Będzie bramka! I jest bramka! Prowadzą w samej końcówce spotkania.
Ależ radość całej drużyny.
Zbliża się do pola karnego. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.